Marek Cieślak, jeden z najbardziej barwnych szkoleniowców żużlowej Ekstraligi od dzisiaj w Zielonej Górze.
Piotrek, czy wziąłeś kasę już za czerwiec?
Proszę?
Czy wziąłeś kasę za czerwiec? Tak. To dobrze. Ja jeszcze nie wziąłem, ale ty jak masz szczęście wziąłem, żebyś nie wziął po tym, co mówi.
Nie, no proszę cię, Marek, to jednak nie może być, no.
Śmieję się.
Ja mnie to po prostu, wiesz, denerwuje, bo...
Nie, ja cię spuszczę. Leon chciałby coś powiedzieć.
Były szkoleniowiec Betardu Wrocław należy do ścisłej światowej czołówki trenerów czarnego sportu, a prywatnie znany jest ze swojej sympatii do czworonogów.
Zawsze psy były u nas w domu, ale od 10 lat trzymamy teriery rosyjskie czarne, te duże takie psy. No i ja jeszcze mam terriera szkockiego. Także no, psy zawsze u nas żyły, mieszkały i będą mieszkać. Jest to ja, żona i synowie, no, sobie nie wyobrażamy życia po prostu bez innych członków rodziny, tych czworonożnych.
Do końca ważyły się losy podpisania kontraktu. O szkoleniowca kadry narodowej mocno zabiegała również Częstochowa.
No ja chcę popracować teraz w klubie takim, nie powiem, że Wrocław był złym klubem, bo dla mnie był dobrym klubem, ale w innym klubie, gdzie rzeczywiście żużel jest, jak to się mówi, modlitwą.
W Zielonej Górze jest atmosfera sprzyjająca odnoszeniu sukcesów i to był jeden z argumentów podpisania dwuletniego kontraktu.
Przyjechał Falubaz i słychać było kibiców przyjezdnych, a nie miejscowych, prawda? Także no chcę po prostu zmienić sobie, jak to się mówi, i środowisko, i żeby po prostu samemu się nawet napędzić jakoś, bo tak 10 lat już potem się robi taka rutyna, stagnacja troszeczkę. A uważam, że trener powinien jakieś nowe wyzwania i ja wiem, że to jest trudne wyzwanie dla mnie, praca tutaj, bardzo trudne, ale pracuję z kadrą i tam są tak samo trudne wyzwania bez przerwy i trzeba z nimi walczyć i starać się wygrywać. No.
Proszę. Marek Cieślak zapisuje nową kartę w swojej trenerskiej karierze. To, co było w tamtym sezonie i napięte stosunki, które pojawiły się po zweryfikowaniu wyniku meczu Falubazu z Betardem, to już przeszłość.
To tak jak z żoną. Raz awanturka, na drugi dzień seks. No i co? Kiedyś, no teraz to już rzadziej.
Większość zawodników Falubazu nowy trener zna nie od dziś.
To są wszystko po prostu, no, można powiedzieć, w jakimś sensie moi ludzie. No. Także wszyscy się dobrze znamy i wiemy, co od siebie możemy oczekiwać.
Trenerem zielonogórskich juniorów pozostaje Andrzej Huszcza, który 32 lata temu wspólnie z Markiem Cieślakiem wywalczył dla Polski brąz drużynowych Mistrzostw Świata.
Dla pana Marka. Dobra decyzja, bo kontrakt z Piotrkiem się skończył i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry trener i praktyczny, i teoretyczny, bo prowadzi drużynę narodową, i juniorską, i seniorską. No i w drużynach właśnie ligowych już nie w jednym klubie pracował, także wydaje mi się, że to doświadczenie wpłynie na dobrą część dalszego jego sposobu trenowania.
Mamy zatem Hancocka, mamy Zengotę, a co było najważniejsze na tej dzisiejszej konferencji, mamy w końcu trenera, trenerem Marek Cieślak. Na koniec jeszcze powiedzmy, że o prezentacji powiedziano dwa słowa. Otóż prezentacja Falubazu, którą pytają już od jakiegoś czasu nasi kibice, odbędzie się najprawdopodobniej na początku marca. I to właściwie tyle. Jeszcze raz zreasumujmy fakty. Marek Cieślak, trener Falubazu Zielona Góra, a zawodnikami już na 100% dziś podpisali on Greg Hancock i Grzegorz Zengota, a prezes z opłatkiem stoi i chyba czeka.
Życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia już po nowym roku. Myślę tylko na samych doniosłych i fajnych rzeczach. Chciałbym z Państwem podzielić się opłatkiem. Tego nie było do tej pory. Jest okazja. Wszystkiego dobrego. Nawzajem. Andrzej.
Oj, życzę Wam, kibice Falubazu, przede wszystkim zdrowia, no i szczęścia. Jest to tak, te życzenia są tak stare, ale prawdziwe. Sukcesów zawodowych i rodzinnych, także wszystkiego najlepszego, ciepłych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Jaką potrawę wigilijną najbardziej lubi Andrzej Huszcza?
No to już z tych słodkich potraw, takie makówki, moja żona jest ze Śląska i to właśnie tam ta potrawa jest przywieziona stamtąd, także no ja też wszystko lubię i karpia przede wszystkim. Dzięki bardzo.